Amerykański patent na mrówki. Działa błyskawicznie. Jeśli chcesz się ich pozbyć z ogrodu czy domu, wystarczy ta prosta i tania mikstura. Przygotuj pustą, plastikową butelkę. Odetnij dolną część tak, aby powstał rodzaj niskiego pojemnika. Ważne, aby pojemnik nie był zbyt wysoki. Za pomocą lutownicy zrób kilka małych otworów wokół dolnej części butelki. To bardzo ważny krok, dlatego oglądaj uważnie. Mrówki w domu czy ogrodzie to powszechny problem wielu ludzi, zwłaszcza wiosną i latem. W ogrodzie potrafią narobić sporo szkód. Teraz czas na pierwszy kluczowy składnik. Soda oczyszczona neutralizuje kwasy w organizmach mrówek i zakłóca ich procesy trawienne. Dodaj 5 łyżeczek sody do wnętrza butelki. Drugi składnik działa jak magnes na mrówki. Przyciąga je silnie słodkim aromatem. Dodaj również 5 łyżeczek cukru pudru do butelki. Wlej trochę wody i wymieszaj, tak aby konsystencja przypominała lejącą się pastę. Dzięki otworom mrówki bez problemu dostaną się do środka. Włóż pułapkę w miejscu, gdzie najczęściej widujesz mrówki. Wlej odrobinę mikstury obok butelki i obserwuj, jak to przyciąga mrówki. To skuteczny sposób, aby pozbyć się mrówek raz na zawsze.